Uch, moja głowa.
To z tej kadzi wzięło się to coś, pasożyt, który tkwi teraz w twojej głowie. Nie dostrzegasz niczego niezwykłego.
Nie żyję i dobrze.
I'll give it a shot.
To dziwne, czuję się tu lepiej.
Swift as my feet can carry me.
W głowie rozbłyskają ci obrazy goblinów, ich zwyczaje i historia. To w twoich myślach przebłyskuje schemat nautiloidu. Nerwy, ścięgna. Statek jest żywym organizmem. W twoich myślach kiełkuje uczucie niepokoju. Anomalia. Jedno z nas, oderwane od całości. Ostrożnie. Przed oczami przelatują ci światy trudne do wyobrażenia, wielkie imperia, przemierzane przez statki takie jak ten. Przed oczami przewija ci się milenium historii humanoidów, elfów, krasnoludów, ludzi i innych.
Tu jesteśmy.
Very well.
Tak. Jesteś tu, by zabrać nas z tego miejsca i ocalić. Zabierzesz nas i uwolnisz.
Odsłonięty mózg drży w niecierpliwym oczekiwaniu.
Błagamy, zanim wrócą. Wracają. Nieprzyjaciel. Tylu nieprzyjaciół. Z nowonarodzonym. Narodzonym na nowo z tej wydmuszki.
Orientujesz się, że rozmawiasz z pożeraczem intelektu, sługą łupieżców umysłu, którzy cię porwali.
Usuń nas z tego ciała. Uwolnij z tej powłoki. Prosimy.
Pomijając dziwaczne okoliczności, mózg wygląda zupełnie zwyczajnie. Mózg unosi się z czaszki, a ty dostrzegasz swoją szansę. Możesz okaleczyć tego stwora i uczynić go bardziej uległym, na wypadek, gdyby miał okazać się groźny.
Jesteśmy wolni. Wolność jest nasza.
Stworzenie zamiera, nasłuchuje. Coś wewnątrz twojej czaszki reaguje drgnięciem.
Musimy dotrzeć do sterów. Przy sterach jesteśmy potrzebni.
Mózg nieruchomieje, jakby czekał na odpowiedź niewidocznego doradcy.
Nie słyszysz? Tu nie przeżyjemy. Jesteśmy potrzebni do nawigacji. Jesteśmy potrzebni, by opuścić tę krainę. My jesteśmy my. A zatem do sterów. Idziemy do sterów.
Plugastwo to twój koniec.
Dudni ci w głowie i swędzi cię skóra. Przed oczami przesuwają się wizje, skrzydło smoka, srebrny miecz i mgnienie twojej własnej twarzy.
Moja głowa, co jest... Uch! Cekwa, nie zdołali cię opętać. Vlaakith patrzy dziś na mnie łaskawie. Razem mamy szansę przeżyć. Jesteśmy nosicielami pasożyta łupieżców umysłu. Jeśli nie zdołamy uciec, jeśli nie zostaniemy oczyszczeni, nasze ciała i umysły zostaną skażone. W ciągu kilku dni staniemy się ghajkami, łupieżcami umysłu. Kim jestem? Twoją jedyną szansą przetrwania. Nie zrobimy nic, dopóki stąd nie uciekniemy. To musi być nasz priorytet. Najpierw wybijemy diabliki, potem znajdziemy stery i przejmiemy kontrolę nad statkiem. A jeśli chodzi o to coś, będzie nas traktować łagodnie, dopóki wierzy, że jesteśmy opętani. To się może...
This is your end.
Still breathing, despite everything.
Zaskakująco dobrze radzisz sobie w walce. A teraz do sterów.
Can't slow down. Ten statek nie wytrzyma kolejnego ataku smoków. Musimy się stąd wydostać, zanim będzie za późno.
Maszyneria gajków, nie mogę jej rozgryźć. Co za bezmyślność.
Cholera! Wypuść mnie! Hej ty! Pomóż mi się wydostać z tego przeklętego potrzasku.
Nie mamy czasu na maruderów.
Czekaj! Wydostań mnie stąd, to ci pomogę.
Dobrze. Patrz przed siebie i nie oglądaj.
Zostawiasz mnie na pewną śmierć, błagam! No pomóż mi się stąd wydostać!
Runy ochronne. Wyczuwasz, że czerpią energię z konsoli znajdującej się obok kapsuły.
Zadowolony? Musimy ruszać.
Spróbuj użyć tej aparatury obok kapsuły. Łupieżcy majstrowali przy niej, gdy zamykali. Pospiesz się, błagam!
Konsola jest nieaktywna. Konsola włącza się z cichym pomrukiem. Nagle czujesz, jak coś wierci się i skręca w twojej głowie. Robi ci się nieprzyjemnie wrażenie, po chwili przemija i ogarnia cię nowe uczucie. Więź, władza. Wyczuwasz, jak biomechaniczny mózg konsoli przetwarza twoją komendę i wykonuje ją. Przebiega cię mentalny dreszcz. Czujesz sytość.
Myślałam, że już po mnie. Myślałam, że ta przeklęta kapsuła stanie się moją trumną. Dziękuję.
Twoja jaźń wdziera się w myśli nieznajomej. Jej wdzięczność jest podszyta nieufnością, spowodowaną obecnością Githianki w twoim...
Obracasz się w niebezpiecznym towarzystwie?
Słuszna uwaga. Wygląda na to, że czeka nas niejedna potyczka. Pozwól mi dołączyć. Razem możemy ujść z tego statku z życiem i pomóc sobie nawzajem. Jestem Posępne Serce. Jedną chwileczkę. Nic takiego, zaufaj mi.
Dosyć pogaduszek. Musimy dotrzeć do sterów. Jak najszybciej.
Ona ma rację, prowadź.
Let's see. I have something to ask.
Jesteś piękny.
Kwa. Ilu nosicieli zainfekowali ci gajkowie?
Wewnątrz kapsuły tkwi oszołomiona kobieta. Nie zauważa cię.
Być może to odblokuje aparaturę obok kapsuły.
Kiedy kładziesz dłoń na kapsule, słyszysz głos. Należy do obecności połączonej z kapsułą, która nakazuje zamkniętej w niej osobie przemienić się.
Kaincza. Przemiana za pociągnięciem dźwigni? Jak to możliwe? Jeśli nie zostaniemy oczyszczeni, możemy podzielić taki los.
Draj, czy taki los nas czeka?
Nowonarodzony łupieżca umysłu wpatruje się w ciebie słaby i oszołomiony.
Jesteśmy jednością.
A stworzenie sięga do twojego umysłu. Jego myśli zderzają się z twoimi. Coś w tobie rozpoznaje je i reaguje.
Przyjazna istoto, teraz znajdziemy stery. By cię poznać, by cię pokochać, by przekazać ci nasz dar. Dar, by stać się tym, co my. Wkrótce będziesz wcieleniem piękna. Taka moc. W krainie, do której zbiegliśmy, zbiegliśmy do krainy zwanej Avernusem, pierwszego z 9 piekieł. Uciekamy przed wielkim złem. Ruszamy do sterów, idziemy do sterów z przyjazną istotą.
Nie teraz. Musimy się dostać do sterów. Jeszcze chodzi o kontrolę nad statkiem. A może wolisz tu zginąć?
Coś nie w porządku? Oprócz wiadomego. Zastanawianie się nad moim imieniem nie pomoże nam wydostać się z tego statku. Zostawmy pogaduszki na później, jak już będziemy bezpieczni, dobrze? Cóż, skok za burtę raczej nie wchodzi w rachubę, więc pozostaje nam tylko przejęcie kontroli nad statkiem. Oczywiście pod warunkiem, że uda nam się rozgryźć, jak to zrobić. Będę tuż za tobą.
Zbliżamy się do sterów. Kiedy będziemy w środku, rób co mówię.
Kto cię mianował przywódczynią? Sama zdecyduję, jak postąpić.
Kanyang.
Sługo, połącz nerwy przekaźnika. Musimy uciekać. Natychmiast.
Zrób to. Zajmiemy się gaikiem, kiedy już uciekniemy.
Połączyć nerwy. Połączymy je.
Musimy się stąd wydostać i to już.
I'm ready.
Onward. Time to strike.
One day I'll catch a break.
Ready. Heading there. Time to strike. My path be true.
Need to act fast.
Skwa, szybko, zanim zaatakują. I am fury. I am death.
Jeśli ten statek walnie w ziemię, nikt z nas nie zostanie.
Can't afford to let up.
Swift and lethal. Taking position.
Rozpłata tych intruzów! Avernus jest nasz!
On my way.
Naprzód, Istik, zanim pojawi się więcej smoków. Got to move. Victory awaits. Taking position.
Przekaźnik steru, docierasz na miejsce w samą porę.